No witajcie moi mili. Dzisiaj chcę Wam pokazać na Filipinach ośrodek opuszczony, no ruina. A dlaczego? Właśnie, nie znamy powodów. Biznes się załamał prawdopodobnie, więc przechodzimy do oglądania. Już jest. Troszkę muszę poprawić rękę. Tu jest morze. Przepiękne morze, proszę Państwa. Plaża może nie jest taka biała, piaszczysta, lekko kamienista, ale jak się do morza wchodzi, to już jest inaczej. Jest piasek. Te kamienie, proszę Państwa, oczyszczają tą wodę. Dlatego jest bardzo czysta ta woda tutaj, w tym miejscu. Popatrzcie. Oglądamy wspólnie. Pokażę Wam, jak to wyglądało. Ruiny jakie są. Pierwsza wiata taka. O, tu się odpoczywało pod zadaszeniem. Ludzie sobie robili pikniki. A tam były domki letniskowe. Są! Jeszcze są. Tylko bez okien, bez drzwi. Miejscowi ludzie zabrali. Tak, jak nie pilnujesz swojego środka, swojego biznesu, to przychodzą, proszę Państwa, i zabierają wszystko. Taka wiata z bliska, bo pokażę tą wiatę. No ja nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Już się wszystko sypie. O, zobaczcie. Tu były siedzenia. Podłoga nawet była. No jest, wszystko jest, ale w stanie krytycznym. Zobaczcie. Idziemy dalej. Domki letniskowe. Bez okien. Już tutaj nie wyrwali jeszcze tych chodników, więc spacerujemy sobie chodnikami. Zobaczcie. Tu były, no drzewa są. Nie wycięli tych drzew. Te palmy, a tutaj już zobaczcie, co się stało. Mury. No wszystko zabrali. Wszystko tu jest zabrane. Co można było zabrać, to zabrali. Przechodzimy do basenu. <laughs> No, byłego basenu. Już tego basenu tu nie ma. Woda brudna w tym basenie. No, basen dosyć fajny był kiedyś. Ja tu byłem kilka lat temu, chyba z dwanaście lat temu, pierwszy raz. Było pięknie. Naprawdę czarująco było. Były restauracje. A teraz Wiatr się zerwał, pies się patrzy. No, został ten pies tylko w tym ośrodku. Zobaczcie. No, nikt się już nim nie opiekuje. Pozostał tutaj. Szuka jedzenia na pewno. W zeszłym roku tu byłem, jeszcze to tętniało życie. Dosyć duży ośrodek, proszę Państwa. Ile domków? No jest tych domków trochę. Z tej strony. Tam coś było. Tam dalej. Spora ziemia. Tutaj. No wszędzie wszystko było, proszę Państwa. O. Gorąco dzisiaj. trzydzieści parę stopni. A w Polsce na pewno macie zimę ostrą. O. Proszę Państwa, co więcej Wam mogę pokazać? No, szkoda tego ośrodka. Można by było coś z tego zrobić. Jaka powo- jaki powód właśnie, jaki powód jest, że tak się stało? Brak ludzi, brak turystów. Tak. Brak turystów. No, proszę Państwa, dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Nara.